Mistrz Twardowski, rozdział czwarty. Jako Twardowski zaszedł do piekła i co tam widział? Tem goręcej modlił się chłopiec, im bardziej czuł, że się zbliżał do piekła. Nie oglądał się nawet na otaczające go postacie, których coraz liczba się zwiększała. Był to jednak ciekawy widok, gdyż do piekielnego gościńca, szerokiego i przestronnego, mnóstwem ubocznych ścieżek ciżba ludu dążyła. Jedni tam jechali poszustno w kolasach złoconych, które zamiast koni ciągnęły grzechy ich, pod postacią ohydnych poczwar, ubranych w bogate rzędy, na których zamiast pereł i kamieni drogich świeciły łzy ludzi kroplami, pot ludzki i krew ludzka. Drugich ciągnął do piekła brzuch nienapchany, w którym widać było przejedzone wioski i zamki, i sioła, i strawione kupy złota, spożytą spokojność rodziny, pochłonięte wszystkie cnoty. Inni szli pijani i zdawało im się, że przed nimi wiozą kufę wybornego kanaru, na którą zmrużone czerwone oczki zwracali miłośnie. Szedł tam i chudy jakiś dialektyk z teologii scholastycznej woluminem pod pachą, podpierający się Arystotelesem, zaprzężony za kark do ogromnego pióra, którego ciągnęło. Przed innymi toczyły się dukaty po gościńcu, a oni, usiłując je złapać, już, już je doganiając, co chwila suli z zaiskrzonym wzrokiem, roztwartą dłonią, dyszącą piersią do piekła. Innych wabiąc wiodła czarnooka dziewczyna i coraz dalej za sobą prowadziła. Gdy się odwracali, nie widać już było za nimi ich domu spokojnego, ich życia swobodnego, ich przeszłości złotej. Wahali się, lecz za skinieniem uśmiechem dziewczyny biegli do otchłani znowu. Jeśli poczęli ustawać, spotniali, znużeni, naówczas ona ukazywała im jakby od niechcenia spod białej szaty kryjącej utuczone ciało białe, to kolano, to pierś lubieżną, to nogę, to ramiona łabędzie. Oni znowu nabierali sił, zawrzała w nich krew, zakipiał mózg, zatrzęsło się serce i szli dalej, a dalej. Byli tacy, co patrząc w niebo szli do piekła. Byli tacy, których wiedli za rękę własne dzieci, wychowańce i słudzy.
Byli inni, co tylko ogony swych pań i poduszki swych panów dźwigając z nimi do piekła dążyli. Szli i złodzieje, kradnąc po drodze co się nawideło, kradnąc nawet grzechy cudze z kieszeni podróżnych. Radzi, że im się nigdzie Piłat i szubienica nie nawija na oczy. Szły śpiewając i podskakując kobiety jakieś z rozczochranym włosem, swawolną pieśnią w ustach, swawolniejszym uśmiechem jeszcze, a najswawolniejszym wejrzeniem, którem rzucały jak wędą na przechodniów. Był tam opasły opat z przymrużonym okiem, drzemiący spokojnie w krześle, które z nim nieśli do piekła niewidzialni słudzy. Za nim dźwigała misę potężną jakiegoś przysmaku tłusta gosposia, a dzbanek kantor z klechą oburącz. Szli tam i wielcy panowie, dumnie przeciskając się przez motłoch, gniotąc nogami jakichś biednych, którzy z drogi wracali, a przed nimi nieśli szatami buławy i infuły, i laski, i senatorskie krzesła, i tytuły cudzoziemskie. Były tam dziwnie dobrane pary, wiodące się to za ręce pobrawszy, to za kark, to za poły. Jednego burmistrza wiodła jejmość za nos porwawszy prosto w otchłanie piekielne. Jednego młodzika podżyła już niewiasta, niosła przydeptanego w trzewiku. Jednego staruszka prowadziła dziewczyna za ostatek siwych włosów zająwszy w pośrodku głowy. Innych szatani chwytali za oczy, za nos, za nogi, za uszy, za ręce i tak ciągnęli niemiłosiernie. O, zaiste, ciekawy, jedyny był widok piekielnego gościńca. Lecz chłopiec tak był swoją modlitwą zajęty, że nic a nic nie widział. Nareszcie stanął z otaczającym go tłumem u wrót piekielnych, których z zewnątrz nikt nie strzegł. Owszem, wystrojony odźwierny przyjmował niskim ukłonem i drzwi na rozcież otwierał. Ten, gdy ujrzał młodego chłopca z kropidłem w ręku, śpiewającego pieśń pobożną, czystym głosem dziecinnym, zaparł drzwi prędko i nasrożył się. Nie widział tego nawet Twardowski. Pokropił wodą święconą, drzwi się otworzyły, on wszedł.
Uderzyły go natychmiast jęki wydobywające się z otchłani piekielnej, które zagłuszyły na chwilę jego śpiew lękliwy, lecz taka była moc tych słów, które wymawiał chłopiec, że przed nimi ucichła wrzawa piekielna. Wszystko zamilkło i poczet czarnych diabłów przestraszonych wybiegł naprzeciw. Chłopiec tymczasem śpiewał i kropił na wszystkie strony. Czego tu chcesz, duszo czysta? Zapytał jeden. Czego tu chcesz? Czego tu chcesz? Powtórzyli chórem inni. A wszyscy odskakiwali i kurczyli się na każde ruszenie kropidła. Chcę i szukam cyrografu danego na moją duszę przez ojca, odpowiedział Twardowski i śpiewał dalej i kropił znowu. Diabli znikli. On szedł w głąb aż do najciemniejszej jaskini, w której siedział sam Lucyfer, wódz i głowa zepchniętych z nieba aniołów. Gdy i tu kropidłem począł wywijać jak szablą chłopiec, a szatani opatrzyli, iż go z żadnej strony pochwycić nie mogli, gdyż był czysty i niczem od spowiedzi niepokalany, poczęli z nim wchodzić w układy. Powiedzieli mu z początku, iż cyrograf zginął i traktowano go w zamian pieniędzmi. Potem dawano mu kobietę, jaką by sobie na świecie wybrał. Potem godność, jakiej by zażądał. Potem władzę, jakiej by sobie życzył. Potem powiedziano mu, że diabeł, który od jego ojca wziął cyrograf na jego duszę, nie znajdował się w piekle, lecz podróżował po świecie i przy sobie nosił papiery. Na to wszystko odpowiadał chłopiec kropidłem, którego diabli niezmiernie się lękając, musieli wreszcie posłać po tego, który cyrograf miał. Przyprowadzono go po chwili, ale się zaparł, że jako żywo nie miał i nie brał żadnego zapisu. Znowu chłopiec użyć musiał kropidła. Znowu diabli przyrzekli mu oddać cyrograf. Przynieśli kufer ogromny i kazali mu szukać. Co tam się w nim znajdowało, trudno wyliczyć. Były tam papiery zrzucone bez porządku, z różnych lat, języków, krajów, istne archiwum szatańskie, w którem dopiero pomodliwszy się do świętego Antoniego, patrona rzeczy zgubionych, wynalazł chłopiec zapis na swoją duszę. Widząc diabli, że nic nie nada, musieli mu go oddać. Lecz w oczach chłopca przysiągł diabeł, który ojca jego skusił na cyrograf, że duszę jego i bez tego zapisu weźmie.
Tej przysięgi nie słuchając chłopiec, kropiąc znowu i śpiewając Te Deum, zawrócił się, aby wyjść z piekła. Lecz trudniejsze to było niż wejście do niego. Zamykały się przed nim wrota, znikały mu drogi spod nóg, waliła się ziemia, trzęsło się sklepienie, napadały go straszydła, wabiły go łakocie, jadła, napoje, dziewczęta i chłopcy. Znajomi ludzie, wyciągając ręce ku niemu, wzywali go do rozmowy. Weszli jacyś panowie szlachta, otaczali go kołem, aby przytrzymać. Lecz Twardowski uwieść się nie dał, bo modląc się żarliwie, widział pod skórą tych wszystkich mar utajoną zdradę i przez ścianę słyszał męki potępieńców. Trafił nareszcie na swoją drogę i wyszedłszy za wrota, które mu jedną nogę przyskrzypnęły nieco, także potem trochę na nią nakulewał, na świat znowu powrócił. Tu padłszy na kolana, Bogu dziękował, a potem pędem puścił się przed siebie. Ale na tej drodze, tak przód tłumnej, nic już teraz nie widział, a ściskając w ręku cyrograf, na oślep biegł. O kilkoro stai zaczęła go znowu prowadzić mysz i wywiodła go aż do domku ojcowskiego pod Proszowice. Wszedł i padł ze znużenia na progu chłopiec, a gdy go otrzeźwili, opowiedział ojcu podróż swoją, ukazał cyrograf wydarty diabłu, któren spalono zaraz na poświęconym ogniu, tak aby z węgli jeszcze nie mógł go dobyć szatan. Tak ojciec Twardowskiego na stare swoje lata spokój odzyskał. Lecz wkrótce potem, gdy do szkoły wrócił chłopiec, przyszedł parobek, oznajmując mu o śmierci ojca, który niedługo przeżył odzyskanie syna. Opłakawszy go Twardowski, a zasmakowawszy w nauce, pozostał jeszcze nadal w szkole, której senior, zamiłowanie i jego pilność do serca wziąwszy, przyjął go pod swoją opiekę.